Nie troszczcie się zbytnio o swoje życie. Wielu z nas zmaga się z nieustannymi troskami. Co będzie jutro? Czy damy radę? Czy moje plany się powiodą? Jezus przypomina nam, że Bóg troszczy się o nas bardziej, niż jesteśmy w stanie to pojąć. Carlo Acutis od najmłodszych lat oddawał swoje życie Bogu, wierząc, że On zadba o wszystko. Jego słowa o oryginałach i kopiach są dla nas wyzwaniem, aby żyć autentycznie w pełnym zaufaniu do Boga. Musimy być wierni temu, kim nas stworzył. Powierzając Mu swoje obawy, odkrywamy prawdziwy pokój. Czy potrafimy zaufać tak, jak Carlo? Czy wierzymy, że nasze życie jest w Bożych rękach, które nigdy nas nie opuszczą?
Ty wzywasz na nieznane wody, niepewnie więc stawiam krok. W ukryciu Ciebie odnajduję i wierzę Ci, choć wokół toń.
Panie, wzywam imię Twe, nad bezkres fal podnoszę wzrok, gdy burzą się w ramionach Twych wychwienie me, bo Ciebie mam i jestem Twój.
W głębinach łaska Twa wystarcza, Twa mocna dłoń ochrania mnie. Gdy krok niepewny strach otacza, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Panie, wzywam imię Twe, nad bezkres fal podnoszę wzrok. Gdy burzą się w ramionach Twych wytchnienie me, bo Ciebie mam i jestem Twój. Jestem Twój. Duchu Święty, naucz ufać Ci bez granic i poprowadź mnie po wodzie, dokądkolwiek mnie powołasz. Zabierz dalej niż mnie nogi mogą zanieść. Będę wierzyć coraz mocniej w obecności mego Zbawcy. Duchu Święty, naucz ufać Ci bez granic i poprowadź mnie po wodzie, dokądkolwiek mnie powołasz. Zabierz dalej niż mnie nogi mogą zanieść. Będę wierzyć coraz mocniej w obecności mego Zbawcy. Duchu Święty, naucz ufać Ci bez granic i poprowadź mnie po wodzie, dokądkolwiek mnie powołasz. Zabierz dalej niż mnie Nogi mogą zanieść, będę wierzyć coraz mocniej w obecności mego Zbawcy. Panie, wzywam imię Twe. Nad bezkres fal podnoszę wzrok, gdy burzą się w ramionach Twych wytchnienie me, bo Ciebie mam i jestem Twój.